Gdzie ty to z mamą kupiłaś?
A i a, a czy nie?
Gdzie to z mamusią kupiłaś?
A czy nie?
W Akrzynie byłaś z mamą?
To jedzonka.
Co to za jedzonko?
Jedzonko takie bez czekolada, szynka, odpadki, olej, kaczu i soczek.
I sok pomidorowy.
I,
A tutaj?
i szynka czekoladowa.
Szynka. A tutaj? Czekolada. A gdzie jest mleczko?
Tu.
Tu jest mleczko, no. A pączek?
Tu.
Tu.
Cześć, happy jest. Dzisiaj byłam mamą, a Jakuba i, i, i się kupiłam a mnie
Zrobiłaś zakupy? I co ty kupiłaś, Oliwka? Co ty tutaj masz?
jedzonki.
Jedzonko! A pokaż mi, co tutaj jest w tym pierwszym zestawie. Co ty tu za jedzonka kupiłaś? Co tam jest?
Patrz, mlec, krowa.
Krówka na mleczku? No, krówka. <laughs> Co tam jeszcze kupiłaś? Mniam, mleczko, no ty lubisz. Co tam jeszcze jest? Co to?
Patrz.
Pączek.
No.
Mmm, pyszne jogurty ty lubisz, prawda?
O.
Co to jest?
Soczek
No?
pomarańczowy.
Soczek pomarańczowy. No, co tam jeszcze masz?
Olej.
Olej. Mm, będziesz smażyć na oleju rybkę?
Dżem.
Drzem. A o jakim smaku? Co tam jest narysowane na drzemie?
Truskawki.
Mniami. I co, i co jeszcze jest? Co to?
Taki.
Serek. A ty masz jeszcze tutaj zakupy?
Olej.
Olej kupiłaś, no.
Kaczu. Pomarańczowy soczek. Nutella.
Mmm.
Ślinka.
Mniami. Oliwka, a to co to jeszcze jest?
Tak.
Płatki do mleczka, płatki. Ale zrobiłaś zakupy. Ach, ty już sobie układasz tutaj w kuchni? Mhm. Oliwia, a co będziesz dzisiaj gotowała na obiadek?
Zupę Pomidorową.
Mm, pyszną. A z makaronem czy z ryżem ta zupka będzie?
Ryżem i pomidorem.
Z ryżem i z pomidorem? A marchewkę też wrzucimy do zupki?
Tak.
Tak. Mm. Moja kuchareczka.